Cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na vloga z wycieczki na Polinezję Francuską, która już od dłuższego czasu znajdowała się na liście naszych marzeń. E, ciągle nie mogę uwierzyć, że te ujęcia to są nasze wakacje. E, zaczynamy od wyspy Tahiti, na której znajduje się stolica, czyli Papeete. E, zabierzemy Was na cudne, wulkaniczne, czarne plaże. Odwiedzimy też lokalny ryneczek, na którym się trochę obkupimy, a w następnym filmiku będzie już więcej na temat tego, co zobaczyć mogliście w zwiastunie. Także zaczynamy. Jesteśmy. Zobaczcie, jaki ten samolot jest ładny. Każdy ma inny kolor poduszki, jest tak wakacyjnie. I dostaliśmy nawet takie o kompleciki, skarpetki, jakieś tu są, opaska na oczy. Jak dobrze pójdzie, to każdy będzie miał rząd dla siebie. <laughs> Na razie jest puściutko, jeszcze się nie skończył boarding, ale już tyle chyba ludzi aż nie przyjdzie, także... Teraz. I tu jeszcze dostaliśmy takie pakieciki dla dzieci.
Tak, jesteśmy dokładnie
Co tutaj masz, Edziu? Słuchawki, no. Mamy jedzonko i to jest posiłek dla dzieci. Zobaczcie, jaki zdrowy. Grillowany kurczaczek z warzywkami. To jest jogurcik grecki. Owocki. A! Jesteśmy w Papeete. I Wynajmujemy samochód.
Eddie, I'm in the car. Come on.
Samochód jest troszkę miniaturowy.
I'm gonna be cold, Hubie.
Kamil swoją ulubioną czynność instalowania fotelików wykonuje. I foteliki weszły, <laughs> ale ja myślałam, że ja tam usiądę między nimi. Ale raczej się tam nie zmieszczę. Musimy wymyślić, co zrobić z drugą wielką walizką.
Where's everyone, Maya?
Siedzimy. Ja mam tu walizkę <laughs> pod nogami.
Everyone, Maya.
W związku z czym
Aha, bo ja jeszcze muszę nogi zmieścić.
tu jest moje jedno kolano, tu jest
Where's everyone, Maya?
Ja się nie zmieszczę, żono, tutaj.
drugie i siedzę tak.
Where's everyone, Maya?
Bo ja muszę do sprzęgła sięgnąć.
Dzieci.
I'm gonna take a something in the dress.
<laughs> Ale ładnie. Tu mamy taką kuchenkę małą. Nie ma tam nic, lubci, wiesz?
Uh, I see.
Ale ładnie. <laughs>
What are we gonna eat?
To jest wszystko nasze, co tam jest?
No.
What's the bed? My what's the bed?
Tego stwierdziłam, że nam wystarczy one bedroom. <laughs>
Dobra.
Miał być one bedroom, lounge area i jakieś tam coś tam jeszcze, nie wiem.
And the shower.
O, ale ładnie.
And the yeah, and the yellow yet to yes.
No ten chyba jest bigger troszkę, ale ładny.
Here is our other hand.
<laughs> Tam myjemy rączki, no.
I do samochód zaparkować.
Ale ładny. A to są dwa bedroomy.
Tak. Dasz mi klucz do pokoju?
Aha, no to... Okej. <laughs> Okay. Wow. Oh my goodness.
And the lamp, mommy, look at the lamp.
Ale troszkę. I dostaliśmy kwiatki. Ja wszystkie zabrałam dla siebie, bo dzieci nie chcą.
Table.
Który pokój chcecie, co? Gdzie myję rączki? O, mamy, zobaczcie, płyn do płukania ust nawet. Ale ładnie to. To to pewnie są waciki i patyczki do uszu. Mydełko. Tu jest balsam. Pod prysznicem. A, takie duże mają. Bardzo dobrze, nie, ma, nie marnują plastików. Na basen jutro pójdziemy, chodźcie. Idziemy zobaczyć basen. Tu jest, zobaczcie, jaki basen ładny. Nie. Ale fajosko, co?
I don't see the button.
No tam jak nie widzisz basenu, zobacz jaki basen ładny. I tam jest ocean za basenem. Nie widzicie basenu?
No, see that water.
No to tam jest właśnie basen, taki wielki. Dzisiaj wstaliśmy i no widzimy, jak w końcu wygląda nasz widok z balkonu.
Now go down.
<laughs> Zobaczcie.
Go down. What's this?
Idziemy na małe zakupki do Carrefoura. Ten hotel, w którym śpimy, to jest Hilton Tahiti, jakby ktoś szukał informacji. Był zaraz obok centrum handlowego, co nam się dodatkowo jeszcze podobało, bo specjalnie nie braliśmy snaków, jakichś tam rzeczy, które wiedzieliśmy, że możemy kupić na miejscu, żeby nie mieć za ciężkiego bagażu. No i zawsze czegoś się zapomni, także ta lokalizacja na samym początku przez te pierwsze kilka dni nam tutaj bardzo pasowała.
Idziemy na y, czarną plażę y, i mamy pół godziny do zachodu słońca. Jeszcze mamy cztery kilometry. Zobaczymy, czy zdążymy <laughs> dojść, żeby jeszcze było jasno.
Father, a black sand.
Y, I na razie y, wrażenia, tak, będziemy na czarnym piasku się bawić, są takie, że mm, piękna roślinność, zielono, ale samo miasto tutaj to nie jest jakieś takie słodkie miasteczko, w którym można sobie chodzić i e, takie, takie miasto. Więc tutaj się raczej przyjeżdża do tych e, okolicznych miejsc, nie do centrum Papeete. <laughs> Ale pójdziemy tam zobaczyć, czy coś na przykład można zjeść dobrego. E, udało się nam zdążyć przed zachodem słońca i przy plaży jeszcze była taka fajna stara latarnia, która się bardzo chłopakom spodobała. Co tam będzie znalazł?
Coconut.
Kokosy! Chłopcie też ma kokosa? Pokaż kokosa.
You gotta help me
<laughs> A czemu mu zabrałeś?
Help.
Ten piaseczek jest po prostu tak delikatny, jak taki piasek kinetyczny. Się klei, ale jest tak mięciusi. Koral nam wypłynął z oceanu. Jakby krwawił, tak wygląda, biedny. Wrzucimy go z powrotem. Idź, wrzuć go. O. A to jest wyspa Moorea. Tam, gdzie słońce zachodzi nad nią dokładnie. Promem można tam dopłynąć od nas. To się nazywa playground z widokiem na wyspę Moorea. <laughs>
My poor baby.
Chłopaki malują, jemy kolację.
Gdzie są twoje buty, Hubert?
Zamawiamy. No niech se zdejmie. My będziemy jeść bruschettę z Kamilem, obydwoje mieliśmy na to samą ochotę. Kamil sobie zamówił poisson cru, czyli takie poke tutejsze, mleko kokosowym. Ja to jadam na lunch, więc ja chyba sobie wezmę tą sałatkę, coś mi się wydaje.
Nie jestem aż tak głodny, żeby zjeść całego
<laughs>
I feel yes right. I feel yes right. I feel yes right.
Tak wygląda poisson cru.
Parents.
Gdzie jest?
poisson cru.
No.
Where's my parents?
Tak wygląda moja sałatka.
Where's my parents?
Kolacyjka bardzo dobra. <laughs> I niestety jed-, jeden członek rodziny już nie podołał tutaj i nie wytrzymał i zasnął po, po kolacji. Jaki chłopcu. Dzień dobry, witamy następnego dnia walentynki.
Mama, Mama, I didn't have a origami bell.
No to za chwilkę dostaniesz, poczekaj. E, zjedliśmy właśnie śniadanko, dzisiaj sami sobie zrobiliśmy śniadanko, bo mamy kuchnię tutaj. Także jajeczniczka e, była zrobiona. Chciałam wam pokazać tylko, jakie awokado kupiliśmy. Takie awokado rozmiaru y, melona. I było tak pyszne. Mm. W życiu y, chyba nie jadłam lepszego awokado. To znaczy na Hawajach, y, jak z drzewa prosto też kupiliśmy awokado. I teraz jedziemy zwiedzić trochę Papeete, jedziemy na ryneczek taki tutejszy. Jedziemy na zakupy, musimy kupić sobie, ja i Kamil, taki t-shirt do pływania.
To drzewo jest duże.
No, ładne.
Za tobą.
E, takie z rękawami, bo się spaliliśmy wczoraj. Tu jest takie słońce. Ja się cały czas smarowałam, co godzinę praktycznie.
Look at that tree.
A jestem cała,
Wow, that is a
Też
mam ręce
big.
big.
spalone, bo byliśmy trzy godziny w basenie.
To jest bardzo duże drzewo chyba, wiesz?
Więc jedziemy się wyposażyć w odpowiedni ubiór do wody.
Bardzo duże.
<laughs> Tak jak na Hawajach wszędzie tu kurczaki chodzą sobie.
Zobacz.
I koguty. Dzisiaj Huberta o szóstej rano kogut obudził i był bardzo niepocieszony. <laughs> A tu mamy...
I see Daddy. I see Daddy sticking up a do.
<laughs> No, to kogut to chyba jest daddy.
To kogut.
<laughs>
I see you.
To może być kogut, tak.
Jak robi kogut?
Cock-a-doodle-doo.
No. Trafiliśmy przypadkiem na... Wydaje mi się jakiś parlament. Tak mi się wydaje, że to jest Assemblée, ale zapomniałam francuskiego. Kiedyś umiałam. Ale jest flaga Unii, flaga Francji, flaga Polinezji, więc wydaje mi się, że to chyba jest to. I budynek wygląda ładnie. O, to mój prezent na walentynki. O, o, jakie lubię te kwiatki. A to podobno jest takie trochę drzewo jak chwast rośnie wszędzie. Ta plumeria. Próbowaliśmy wyhodować w domu kiedyś, jak wróciliśmy z Hawajów. E, ale nam padła niestety. <laughs>
What do you want to?
Ja będę chciała też chyba bubble tea, daj rączkę. Mamy sobie kapelusze na walentynki. Rodzice sobie zrobili zakupy. To teraz przyszliśmy po lody dla dzieci. <laughs> Bo nam grzecznie bardzo w sklepie czekały, jak my sobie wybieraliśmy kapelusze. Dobre. <laughs> Cheers. Dobre.
Chcesz mamy spróbować?
No, I got two.
Dobra kanapka.
Z sosem barbecue oczywiście, że dobra.
Zaprezentuj mężu. Co to za kanapka?
Szczeciński frytburger.
Aha. Pani szyje koszulę, zobaczcie. <laughs>
Mommy is a rat.
No, tak się szyje. Te sukienki są śliczne. Dobra, kupujemy. Którą? Jesteśmy. <laughs> Wróciliśmy do hotelu. Idziemy na drzemkę. <laughs> To było ciepło. Ale zakupy bardzo udane. Tam się schował, idź go szukaj, wiesz? <laughs> Hubi się schował. <laughs> Ale ładnie tu. Pokażę wam, jaki mamy widok. Bardzo ładny jest ten hotel, jest cały nowisieńki. Odnowiony. O, i tu się wychodzi na taki tarasik. I tam budują molo, więc jest troszeczkę brzydki widok. Ale o. Nasz pokój jest tu. Ale fajosko. Kładziemy dzieciaki spać e, i konsumujemy zakupy z targu. To są e, passion fruit, passiflora. Słodziusie takie dobre. Nasze walentynkowe, e, walentynkowy lunch. A czym one się różnią czymś od siebie w smaku?
Wydaje mi się, że ta jest trochę bardziej kwaśna, ta żółta. Ale nie wiem, czy w nazwie się różnią, czy...
Jest mniej dojrzała.
Mm, chyba ta jest słodsza.
Moim zdaniem ta jest słodsza. Mhm. Ładnie.
Yeah, that's where we're going.
No kawałek dalej.
And I was, I was, I was to Swim out goggles underwater.
Dobrze.
Jak się uczysz, tak?
Yeah.
E, dzisiaj jesteśmy na innej plaży, do której jechaliśmy strasznie długo, godzinę aż od naszego hotelu. Jest też czarna. Kokosy możemy sobie skonsumować po drodze. Hihi, cześć działek.
Tomorrow.
No tam idziemy ich szukać, chodź. Zobacz, jaka ładna plaża. Ale ładne! To jest liść. A tu zobacz, jakie ładne kwiatki.
Let's get one for my.
No, przynieś mamie albo przynieś Mai. Ja też wezmę. Ale ładne. Wracamy z plaży. Już jest ciemno kompletnie. Stanęliśmy przy drodze w jakimś takim okienku. I kupiliśmy pizzę.
My was it already done?
To jest z oliwką.
No, z jedną oliwką.
I
Ale miała dość dobre opinie.
Oliwkami.
on the sea.
Więc zobaczymy. Wróciliśmy. Dzisiaj sobie jemy kolacyjkę na tarasie. W sensie zjadamy resztki i jemy naszą pizzę. Wyglądała bardzo wątpliwie, powiem szczerze, ale jest zadziwiająco dobra.
Z przydrożnego baru.
<laughs> Dzień dobry, witamy naszego trzeciego dnia. Wtorek dzisiaj jest. Nie, przepraszam, coś jest. Środa jest. Jesteśmy po walentynkach, piętnastego lutego. Wysmarowałam dzieciaki. Smarowanie filtrem zajmuje <laughs> bardzo dużo czasu. I poszli na basen. My dzisiaj się stąd zbieramy i lecimy na inną wyspę. Ja teraz trochę ogarniam i siebie muszę też posmarować i też do nich pójdę na basen teraz. Chciałam tylko powiedzieć, to jest super y, przeciwsłoneczna rzecz, y, bo ona ma troszeczkę podkładu, y, a jest mineralny ten filtr, więc nie jest się takim białym. To jest Kiela pięćdziesiąt. Y, bardzo mi to dobrze służy i bardzo to lubię i jak widać na twarzy się nie spaliłam. Spaliłam się natomiast wszędzie indziej. Pierwszego dnia byliśmy trzy godziny na basenie i ja się smarowałam, więc to nie jest tak, że poszłam i się w ogóle nie wysmarowałam, tylko wysmarowałam się cała rano yy, i potem jeszcze się dosmarowywałam w trakcie tego trzygodzinnego pobytu na basenie i po prostu nas strasznie spaliło. Więc, o, jak wczoraj mogliście widzieć, kupiłam sobie kostium z długim rękawem. Yy, już nie ma żartów z tym słońcem, więc się smarujemy po prostu od stóp do głów. Yy, wszyscy jesteśmy poubierani, Kamil też sobie kupił rashguarda, tak jak chłopaki, z długim rękawem. Także dzisiaj mamy taki plan, że idziemy na basen na chwilę jeszcze. Potem się pakujemy, lecimy, jedziemy na lotnisko, lecimy na tą drugą wyspę, krótki lot, taki tam pół godziny czy czterdzieści pięć minut i będziemy chyba w jeszcze większym raju. <laughs> Mam cię!
Przyjechały nasze bryki, <laughs> które są niezbyt dużych rozmiarów i bagażnik mają o takiego rozmiaru, dlatego jedziemy na dwa razy. Jedziemy z dziećmi na lotnisko, będziemy jeść lunch, a tata wtedy wróci i przywiezie wszystkie bagaże. Jesteśmy zapakowani, wszyscy siedzą. You be ready?
Yes.
Ready, ready? I mamy dzisiaj pokaz pory deszczowej, bo generalnie teraz jest lato tutaj, bo jesteśmy po drugiej stronie równika, co oznacza, że jest tu wilgotno, gorąco i pada. Ale oczywiście takie deszcze tropikalne to jest trochę co innego niż nasze deszcze i tak jest, że po prostu może jeden dzień trochę popadać, albo gdzieś tam w połowie dnia jakaś taka ulewa właśnie jak teraz. I rano byliśmy na basenie, było wszystko super i tak od pół godziny właśnie, o, jest coś takiego.
Mommy, the airport is up there, Mommy. The airport is up there.
No jedziemy. Tak. Ale jak ma w któryś dzień padać tej wycieczki, to dobrze, że w ten. Po całych pięciu minutach podróży jesteśmy na lotnisku.
No.
Udało się. O. Chociaż prawie się nie udało, bo generalnie tutaj wszystko tak idzie w takim trybie wolnym, wyspiarskim. I mieliśmy samolot, mamy samolot o czternastej trzydzieści, czyli za trzy minuty. Weszliśmy do niego chyba pięć minut temu i to było dopiero po wyjściu z security, także było śmiesznie, ale zdążyliśmy. I zobaczcie, że siedzenie jest połączone. Widać, że to jest destynacja podróży poślubnych częstych. A siedzicie w takim serduszku razem.